O matko, ten sezon was zaskoczy. W ostatniej scenie wszyscy zrobicie, mam nadzieję, tak jak ja zrobiłam, czytając scenariusz. <gasps> Serio?
Warto zobaczyć ten serial, bo jest naprawdę dobry.
Cześć, tu Klaudia El Dursi. Zapraszam Was serdecznie do oglądania nowych odcinków Hotelu Paradise Extra.
Renata Kaczoruk. Koniecznie oglądajcie nas w programie Przez Atlantyk na Playerze.